Siemano, z tej strony Kosiorski. Dziś pokażę Wam, jak wyglądała u mnie przygoda w Celestial Island, ponieważ już się ukończyła, zajęła ona około 12 dni czy 13, troszeczkę przed tym takim całym czasem, jaki tam był na to przeznaczony. No i zajmiemy się też evencikami. Tu widzicie nagrody z jednego mojego konta, więc są to bardzo przyjazne dla mnie nagrody. Jest to jakaś sześciogwiazdkowy pupet, są bardzo przeróżne w sumie wszystkie materiały, więc dla nowych graczy jest to super sprawa, bo każdy po coś się może przydać. Więc tu jest jedno, tu jest drugie. Jak widać, no tu na przykład mam 50 gemów więcej. Jakieś tam różnice są, ale jest to bardzo zbliżone. Jest to zbliżone, tu aż miałem dużo mniej tych pieniążków do ulepszania, jak to się nazywa, budynków, co jest bardzo dziwne. Bardzo dużo mniej, aż 1000 mniej, to jest sporo. No ale dobra, czego innego było pewnie więcej. No tak się pofarciło. Czasem były tu szybsze wyprawy, na jednym koncie jakby chyba dzień wcześniej skończyłem, na drugim nie. Na jednym miałem do dyspozycji te 3 budynki, a na drugim miałem 4 budynki. No i tak naprawdę wybór był no, dla mnie bez znaczenia, bo wszędzie było to samo, tylko różniła się sześciogwiazdkowy pupet, który na ten moment no, dla mnie się przyda jakikolwiek, żeby był gdziekolwiek, ale wy wybierzcie tam, gdzie zbudujecie swoje główne konto, znaczy pod jaką frakcję budujecie, taki sobie wybierzcie. Jako rzecz do ulepszenia wydaje mi się, że najlepiej za ten jeden punkcik wybrać speed, żeby nam się szybciej to wszystko, cała przygoda robiła, jakiś tam damage czy załadunek może nam nie jest aż tak potrzebny, tylko speed, żeby to szybciej było i szybciej będziemy łapać punkty, więc to mi się wydaje najbardziej logiczne. A teraz przejdziemy do gry. No właśnie, co się dzieje w grze? No jeszcze Wam pokażę tutaj, jak to u mnie jest, jak już wybrałem. Jeszcze nie zacząłem budować budynków, ale prawdopodobnie wybiorę pod atak statuetkę dla, no tą co tutaj widzicie, no bo Forest Fortress, no to jednak mam najwięcej tych postaci, więc to jest raczej bez wątpienia wybór dla mnie, ale jeszcze poczekam. Dalej, na drugim koncie nie mam aż tylu tych przedmiotów w prawym górnym rogu, żeby tutaj craftować cały czas miejsce, ale na tym sobie craftuję co 6 godzin. Ekspedycja, hop, hop. I tego możemy sobie pierw tak, O, chyba akurat będzie dobrze. Super wyliczone co do jednego. Co tak to wygląda? <clears throat> O, tu trafiliśmy sztorm, minus 20, ale tym się nie ma co przejmować, można to za 50 gemów, to nie jest duży koszt, żeby to ulepszyć, znaczy naprawić. Teoretycznie nie trzeba tego od razu naprawiać, ale co to za różnica, tam 50 gemów to jeszcze można przeżyć. A lepiej nie spaść poniżej, jakby jeżeli już macie nawet poniżej 90 na sam koniec, to dostaniecie mniej troszeczkę nagród, ale to się nie ma co tak tym przejmować w trakcie, tylko na sam koniec. Możecie tym bardziej, 72%, 4 dni, no to w sumie już tak jednak powinienem się tym przejmować. Tu mamy challenge, sobie zaatakujemy, 72%, o, znowu challenge, znowu jakaś skrzyneczka ze scrollem, fajnie, jakieś dodatkowe nagrody. I mamy także szybka misja, tak to mniej więcej wygląda, dużo się tam nie zmienia, ale fajnie, fajnie mi się bardzo podoba to, że tam dodali coś takiego. Może tak jak mówię, no gra idle powinna jak najmniej zajmować czasu, tu zajmuje coraz więcej, ale akurat tamten mod mi się podoba z tym podróżowaniem. Fajnie, taki graficzny, nie jest jakiś ciężki, długo się też ładuje, więc nie trzeba co chwilę wchodzić i tak dalej. Dodali nam też Comeback Radio. Tutaj, jeżeli macie kogoś, kto ma powyżej 30 dnia i był nieaktywny przez ponad 30, tfu, powyżej 50 poziomu i nie był nieaktywny przez ponad 30 dni, możecie go jakby zaprosić i będziecie razem robić jakby misję. Jeżeli tutaj będą wypełnione one, to dostajecie zarówno my, jak i ta druga osoba nagrody, więc tego jest dużo i można aż tak do 3 graczy zrekrutować. No i jeżeli macie kogoś, to na pewno próbujcie. No właśnie, tylko jeżeli ktoś nie grał w tę grę przez ponad miesiąc, wątpię, że kogoś namówicie, żeby on grał aż tak długo, żeby na przykład zrobił dwie postacie na 9 gwiazdek i no troszeczkę dłużej pograł. No może kogoś znajdziecie, nie mówię, że nie, fajnie by było, bo to są dodatkowe nagrody, które na pewno warto jakoś zdobyć. Ja się jakoś specjalnie na to nie będę wysilał raczej. Jest, bo jest. No i tyle. Dalej mamy bardzo ciekawe, bo Imp Adventure wrócił, czyli znowu za kości, tylko teraz jest troszeczkę słabiej, bo wcześniej jakby ten event był połączony z drugim, a teraz mamy tylko i wyłącznie kości, nie mamy nic więcej, więc to nie jest aż takie wow jak wtedy. Wtedy to się łączyło z tym drugim eventem, było super.
Znaczy, no tak po części, no teraz troszeczkę to inaczej. No niby początek dobry. Generalnie tu już bym poczekał, nie wydawał na początek gemów, tylko poczekał, co przyniesie los. Jakby jeżeli na koniec tygodnia będzie lipa, nic a nic nie dam rady zdobyć, no to nawet nie ma co wydawać gemów. Ale jeżeli będziecie blisko jakiejś gwiazdeczki, no to śmiało, bo gwiazdeczki są bardzo fajne, bo właśnie limitowany skin do wyboru, czy też sześciogwiazdkowa postać, czy też bardzo no, do wyboru jedna, jakakolwiek chcecie, pięciogwiazdkowa postać, tylko nie Light i Dark, jest dobrą sprawą, tylko czy tyle gwiazdek zdobędziecie, może być ciężko, także limit jest znowu 30. Generalnie jest to spoko sprawa, bo nawet jak wydacie 4,5 tysiąca, no za 4,5 tysiąca sześciogwiazdkowy ten pupet wydaje mi się dobrą opcją. Ale ja bym tutaj bardziej poczekał na sam koniec, przemyślał to, bo to naprawdę można z niczym skończyć, można z niczym. Natomiast Kowal Event to już tyle razy powtarzałem, że raczej nie ma co, ale no, jak chcecie jakieś konkrety na ten temat, piszcie nazwę eventu albo tego eventu w YouTube'a Kosiorski na pewno wyskoczy takie porównanie. Ale mamy co ważniejsze, shelter, mission. Są tu postacie, które są w sumie każda jest w miarę dobra. Zacznijmy od Xia, którą, o, jeszcze mamy tutaj kości, więc to też jest spoko dodatek. Dlatego też chociażby ze względu na kości na pewno i EQ zróbcie wszystkie poza Dark Light. Więc to nawet nie trzeba patrzeć, czy te postacie są dobre. Xia na przykład jest dobra, ale nie jest best of best. No, można ją zbudować, ma jakieś swoje, jest jakoś użyteczna, ale nie polecam. Raczej nie polecam. Po prostu nie. Są lepsze postacie, Assassin, jest to Assassin. Raczej w Assassinów się też specjalnie nie inwestuje, akurat w nią raczej nie ma co.
十步杀一人，千兵行。
Chyba że chcecie, ale generalnie nie polecam. Zła nie jest, dobra też nie. Ale to i tak zróbcie. Tu i tak sobie ją odblokujcie. Horus. Horus jest natomiast jedną z najlepszych postaci. No, jedną z najlepszych postaci, nie licząc Dark Light. Dla graczy free to play, zarówno PvP, PvE, wszędzie Sealand, no jest bardzo użyteczny, więc na pewno go no, róbcie tutaj, żebyście go zdobyli i składali, ulepszali, bo naprawdę warto na tym koncie. Nie, na tym drugim jest to moja pierwsza E5 była, która bardzo mi pozwoliła progresować w grze. Na tym koncie już mam troszeczkę E5, więc może ten Horus mi już tu E5 nie jest potrzebny, ale by mi też nie uprzykrzył gry. Jeżeli miałbym go, bym go używał. Dlatego to jest też fajna postać. Oberon, jego czasy już raczej minęły, kiedyś był bardzo dobry ze względu na CC, jednak teraz są takie mocne postacie, te Light Dark, że raczej go nie używamy. Ale zły też jakiś nie jest, on bardziej pod CC coś tam robił.
Cthunga jest w sumie podobny do Horusa, można powiedzieć, że ciut słabszy, ale mniej więcej też tak samo użyteczny. Damage ma i w sumie tyle, nie ma jakiegoś CC, ale potrafi zdamage'ować, potrafi przetrwać dłużej. No może już mało kto gra na jakieś te Walkirie i tak dalej, ale jeżeli trafimy... Nie no, nie trafimy już za bardzo Walkirii, ale dobry jest gościu, generalnie fajny. Można go składać, jednak też nie widzę takiego miejsca na niego. Jeżeli składacie Horusa, no to on już wam za bardzo nie jest potrzebny, więc to trzeba jakby wybrać. Chyba że nie macie żadnego Horusa, macie tego gościa, możecie go złożyć, nie jest on zły. Jeden z lepszych wyborów, powiedzmy, ale no ja go nie złożyłem jeszcze nigdy. Jakby nie miałem na niego miejsca. Asmodela bym odpuścił. <clears throat> Aspena bym złożył, jeżeli go budujecie. Możecie zrobić, bo to jest dosyć duży koszt. 2000 gemów, dwie postacie pięciogwiazdkowe i dostajemy Aspena. Jest to lepsze niż wydać tutaj... Gdzie to było? Niż wydać tych 80 Glory Reliktów, więc jeżeli budujecie Aspena, na pewno go tam kupcie. Jeżeli go nie budujecie, to nie musicie. Dla mnie to jest jedna z fajniejszych postaci Dark, chociaż Dark postacie są fajne. No, Aspen według mnie jest super. Kerry jest oczywiście dużo lepsza, ale Aspen też ma swoje użyteczne, no użyteczność swoją. Amonra również. No, jeżeli mielibyście do wyboru Kerry, Amonra albo Aspen, to raczej bym wybrał Kerry, potem Amonra, potem Aspena, ale Aspen według mnie i tak jest jedną z najlepszych postaci, taką no, wszędzie użyteczną. I to chyba z grubsza tyle. Takie najważniejsze informacje. No, trzeba dalej grać, cieszyć się z gry. Jest co, no co robić? No nie ma co robić, trzeba za bardzo poczekać z tymi kościami. Możecie od razu kupić, to też nie będzie takiej tragedii, bo tak jak mówiłem, nagrody są spoko, tylko pytanie, jak daleko dojdziemy, to zależy troszeczkę od losowości. Na jednym koncie poprzednio mi się udało na przykład 200, na drugim tylko chyba 150 czy coś, no takie może być rozstrzał, może być duży rozstrzał. Ale Shelter Mission na pewno zróbcie. Czy coś jeszcze w tym filmiku wam chciałem takiego fajnego powiedzieć? No, jeżeli nie widzieliście, to Interdimensional Arena ma skipa, co jest mega super. Znajdujemy przeciwnika, skipujemy, wygraliśmy. Powoli sobie robię pierwsze 10 gier. Chcę zrobić, żeby to były same winy. No bo ponieważ no, chcę jak najwyżej ranking mieć, co prawda przez to troszeczkę nagród tracę, ale trudno. Wydaje mi się, że ten ranking jest troszeczkę ważniejszy, żeby był szybciej wyżej, szybciej wyżej w ogóle wszystko. Dobra, no tu możemy sobie zrobić jeszcze x10.
I mamy to. Także to tyle w tym filmiku. Jeżeli coś pominąłem, bo ostatnio dosyć dużo tych nowości było, takich pomniejszych, to dajcie znać. Jeżeli korzystacie z Comeback Radio, to też się podzielcie w komentarzu, jak to u Was działa, bo no, nie używam tego, więc jeszcze tego nie wiem, jak dokładnie to działa, ale w teorii to powinno być tak, jak powiedziałem. Ktoś, kto nie grał, ma powyżej 50 poziomu, zapraszamy go. Jeżeli zrobi to, co tutaj jest, to dostaniemy my nagrody, jak i on. Jeszcze tam chyba co tam, jeżeli on wyda coś na Idle Heroes, my dostaniemy gemy, więc no zaproście kolegów, co mają spory portfel. <laughs> Nie no, żartuję. No tyle w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i życzę miłego dnia. Również chciałbym podziękować wszystkim w sumie donatorom, patronom, no bardziej to z 2019 roku jest, bo tutaj, nie no, w sumie też było. Także dziękuję Wam wszystkim, którzy się tutaj dorzucili kiedyś. Zawsze to jakiś dodatek na kanał. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i życzę miłego dnia.